Obróciłem Odriańskiego. Moja wina. Moja wina. Będę miał kartę.
O kurde, w kanapce jestem.
Co mnie tu atakuje?
Endrek.
Andrzej.
Mafia, ty zajebany w Volksdeutsch, pierdolony.
Nie, nie. Teraz palę.
Uważaj, Olek.
Widzę, widzę.
Tak, nie chciał zwolnić.
No chyba cię pojebało, Bueno. A to Miłosz.
Kurwa, no.
Bueno, ty kurwa idioto.
Ja tam Protus robiłem co mogłem, żebym ci, żebyś miejsce miał.
Wiem, tylko jeszcze tam Olka miałem przez chwilę z lewej, więc się bałem skręcać. A potem już się strzałka przestała świecić.
Okej.
Trailing our teammate by three point four seconds.
Mogę tak do T jeden nawet jechać.
To pal.
Idę do lewej.
O kurwa, co ty robisz?
Nie, nie, bo ja też mam trójkę, tylko ja mówię o Robsonie, bo on tutaj strasznie na minimum jedzie. W tym łuku.
Dobra, i tracę jeszcze pozycję.
Lap then, come into the pits at the end of this lap.
Kurwa, prawie zajebałem.
Kurwa. Za nim. I za tobą.
Look after these tyres now. We want to finish the race on this compound.
Ja tak wzdychanie, hehe.
Ja, Olek będzie szybciej na panelu niż ja.
Safety car wyjedzie tak, że jesteś w piździe, bo jest siódmy.
Dobra, dzięki.
Jestem o nich szybszy. O, Igor.
Nie mi odjeżdżaj kaki G P S-ie.
Aj, panda.
Dzięki.
F K jadę minimalnie szybciej od Kinda.
Ja troszkę wolniej od Arkady.
Igor jest pojebany.
Prawym się zostałem.
Chcę jak najszybciej pojechać, żeby na fame pójść.
Kurzos nie przyszedł na, i Kurzos nie przyszedł na event, bo ten chyba. Ła. A.
Jedź kurwa pojebańcu.
A nie, czterdzieści dwa, dobra.
Ja mam, zaraz powiem.
Nie!
Ty kurwa głąbie jebany, pięćdziesiąt cztery.
Zamknij pizdę!
Nie to co Chiny zapierdolone. Oh. Sztos totalny.
Jak panda oceniasz w skali jeden do dziesięciu?
Co?
Borówę.
Nie wiem, dla mnie to takie pięć. Albo nawet mniej.
No, to, to Mówić. pięć cztery chciałem mówić.
Ja zaraz obczaję.
No co ty, kawalcu? Kawalec to mocna dwuja.